Cichy głosik w mojej głowie podpowiada mi, żeby zaproponować Wam jakąś herbatkę i przekąskę, bo mimo że czerwiec był przepełniony stresem i bieganiem po lekarzach, to był też zadziwiająco bogaty, jeżeli chodzi o popkulturę, więc chwilę nam to dzisiaj zajmie. Hej, ja jestem Wybredna Maruda, na tym kanale rozmawiamy o popkulturze i właśnie te comiesięczne podsumowania, jak dziś, są idealną okazją do tego, aby powiedzieć Wam o książkach, filmach, serialach i musicalach, z jakimi zetknęłam się w przeciągu ostatnich tygodni. P S będzie też kilka tytułów, które wpadły na sam koniec maja, ale że byłam już po nagraniach, no to te mini recenzje upchnę tutaj. Zaczynamy od przeczytanych książek, a w czerwcu wreszcie udało mi się skończyć Bohatera Wieków Brandona Sandersona, czyli trzeci tom z Mgły Zrodzonego. Mimo mojej ogromnej miłości do tego człowieka, jego wyobraźni, tempa pisania, to mam poczucie, że ten drugi i trzeci tom zostały niepotrzebnie przedłużone i jak patrzę na objętość jakichś jego innych serii, chociażby, nie wiem, Drogi Królów, to mam obawy, czy tam również to zjawisko się nie powtórzy. Sanderson sam bodajże w drugim tomie mówił, że on nie do końca wie, w jakim kierunku idzie z fabułą i to było moim zdaniem czuć, to znaczy ja rozumiem zastosowanie tych wszelkich zabiegów, które mają nas wprowadzić w stworzony przez Brandona świat fan- fantazy, no, że, że potrzebujemy tej dłuższej chwili, by wytłumaczyć nam magiczne działanie metali, dzięki którym ci allomanci posługują się nadludzkimi mocami, e, że potrzebujemy tej chwili, żeby ogarnąć politykę, hierarchię, dużą liczbę bohaterów i, i relacje między nimi. Ale o ile początek każdego tomu jest super, koniec jest jeszcze lepszy, bo tam to jest plot twist na plot twiście i człowiek nie wie, co się dzieje, tak środek jest przegadany. I tak rozumiem, że to wprowadzenie do historii musi być, rozumiem takie długotrwałe przedstawianie nam danej postaci w określony sposób, żeby ta jego zdrada na koniec zrobiła na nas większe wrażenie, no ale myślę, że jakieś sto, może nawet dwieście stron może, można by było z tego wyciąć i nic by to nie zmieniło w naszym odbiorze. Więc finał był satysfakcjonujący, to zakończenie naprawdę robi wrażenie, ale jednak pozostał ten niesmak, że no czytałam ją chyba trzy miesiące i w pewnym momencie zwyczajnie miałam już szczerze dość i ucieszyłam się, że mam już to z głowy. W audiobooku wysłuchałam sobie Księgi Drzwi, bo całe nomen omen książkowe środowisko ją zachwalało, a ja podczas odsłuchu dość długo nie mogłam zrozumieć jej fenomenu. Doceniłam ją w zasadzie dopiero pod koniec, ale nie wiem, czy na takim poziomie by ją wciskać ludziom na prawo i lewo. Fabularnie jest to historia dziewczyny, w ręce której trafia magiczna księga i teraz wystarczy, że ona sobie wyobrazi jakieś konkretne drzwi nawet na drugim końcu świata, a po ich otwarciu znajdzie się właśnie w tymże miejscu. No i pomijam fakt, że bohaterka uwierzyła w magię, tak wiecie, w przeciągu dwóch stron i w przeciągu kolejnych dwóch była już na trzech różnych imprezach w różnych zakątkach świata, ale zwalam to na debiut, bo autorom często sprawia trudność oswojenie bohatera z istnieniem paranormalnych zjawisk, bo to zawsze przebiega za szybko, a bez sensu też, żeby oni nie dowierzali tej magii przez trzysta stron. W każdym razie dość szybko okazuje się, że narracją będziemy przemieszczać się także do innych postaci, bo tych książek o magicznych aspektach jest w ludzkim posiadaniu znacznie więcej.
A także, że będziemy skakać po liniach czasowych, bo do tego jedna z tych ksiąg w zasadzie służy i w tym momencie wchodzi nam w to dosłownie Doctor Who. I to sprawiło, że końcówka zrobiła na mnie ogromne wrażenie, ale nawet nie w kontekście stricte wydarzeń fabularnych z tej książki, czy tam jakiegoś przesłania, co bardziej skłoniło mnie do dłuższego myślenia o tym, jak w tej powieści płynie czas, że jeżeli coś się wydarzyło, ale dlatego, że ktoś się cofnął w czasie i zmienił przeszłość, to w takim razie którą wersję rzeczywistości my oglądaliśmy na początku, tą przed zmianą, czy jednak już z efektami zmiany? I dokładnie to samo mam przy oglądaniu Doktora. Także to są rozkminy dotyczące każdego tytułu z podróżami w czasie, a nie bezpośrednio Księgi Drzwi. Ona natomiast przypominała mi trochę Bibliotekę o Północy, trochę Jak zatrzymać czas, momentami nawet Vicious. Można sprawdzić, ale raczej na długo mi to w pamięci nie utkwi. Następnie moja wewnętrzna romansiara zdecydowała się sięgnąć po It Ends With Us oraz sequel It Starts With Us od Colleen Hoover. I cóż, romans to to nie jest. To znaczy pośrednio jest to romansem, ale nazwałabym to raczej literaturą kobiecą, w której owszem pojawia się miłość, ale także wiele tragicznych i toksycznych wydarzeń, a tym głównym warning triggerem jest tu manipulacja drugą osobą oraz przemoc w rodzinie. W skrócie główna bohaterka opowiada o swojej przeszłości, gdy jako dziecko widziała, jak ojciec bił i traktował jej matkę, a w teraźniejszości ona też teraz trafia na takiego partnera i będzie starała się przerwać ten cykl przemocy, a pomóc w tym ma ten drugi cudowny facet, co to jest taki opiekuńczy i muchy by nie tknął. I ja wiem, że wokół tych powieści pojawia się mnóstwo kontrowersji, głównie stwierdzeń, że bohaterka to jest głupia, bo jak ją facet uderzył po raz pierwszy, to już powinna od niego uciec, a nie sobie tłumaczyć tym, że zupa była zasłona. I tak w perfekcyjnym świecie taka kobieta od razu by się zorientowała i uciekła, ba w perfekcyjnym świecie w ogóle by do takiej przemocy nie doszło. Tyle, że należy być świadomym, że jak wiele osób znalazło się w podobnej sytuacji i to osób różnej płci, żeby nie było, że one często naprawdę wierzyły, że to przypadek, że faktycznie ich wina, albo że przecież kochają tę drugą osobę, że ją zmienią, albo że trzeba przymknąć oko na, na, na wady tej drugiej osoby, bo nie ma przecież ludzi idealnych, a może one nie znajdą nikogo lepszego, to też może wynikać chociażby z problemów z samooceną, czy z takiego psychologicznego uzależnienia, przywiązania. I mimo że było tu wiele fragmentów, których, z których nie byłam zadowolona, jak chociażby kwestia pozostawienia dziecka z agresywnym ojcem, bo to nadal ojciec i mu się kontakt należy, no, no nie, jeżeli miałby dziecko skrzywdzić, ale i tak jestem bardzo daleka od tego, aby zdecydowanie stwierdzić, że ta książka jest napisana poprawnie bądź nie, bo to jest historia jakiejś kobiety. Nasze historie mogą być różne, nie siedzimy w głowie tej konkretnej, nie wiemy, w pełni, jak ona, jakie ona ma lęki, myśli, traumy. Nie jest to coś, co powinniśmy oceniać. Jesteśmy mądre, bo ją pouczamy tu i teraz z odległości, pouczamy fikcyjną postać stworzoną z literek na papierze, kiedy nas osobiście nigdy podobne wydarzenia nie spotkały i nie wiemy, jak zachowa- zachowałybyśmy się na jej miejscu, bo może dokładnie w ten sam sposób. Natomiast drugi tom jest już taki słodko pierdzący, co by dać bohaterom szczęśliwe zakończenie, moim zdaniem zbędne, bo owszem dające nadzieję, ale po tym jak w pierwszej części pokazano nam, że świat jest okrutny i bezlitosny, to w drugim dostajemy taką laurkę, że jednak nie i książę na białym koniu na pewno po nas przyjedzie, więc ten jeden z drugim tak średnio do siebie pasują, jeśli chodzi o wydźwięk i przesłanie. No i we współpracy z wydawnictwem Jaguar czytałam Pięć pękniętych ostrzy i powiem wam, że jeżeli pokochaliście Szóstkę Wron, to powinniście sięgnąć po tę powieść. Mamy tutaj bowiem um, sześciu kłamców w takich azjatyckich, koreańskich klimatach i każdy z nich otrzymuje misję zabicia króla Boga, więc teoretycznie mogą połączyć siły, by tego dokonać, jednak w praktyce każdy z nich chce dokonać tego królobójstwa z innego powodu, dla innych celów i niekoniecznie dzielenie się nagrodą jest czymś, o czym marzą. W związku z tym, co rozdział zmieniamy narrację między postaciami, e, widzimy, jak nie mówią towarzyszom całej prawdy i że gdzieś jest ukryty zdrajca, bo jakoś dziwnie za każdym rogiem czeka wróg, który jest o krok przed nimi. I przyznam, że początkowo miałam mieszane uczucia, bo te podobieństwa do Szóstki Wron były bardzo duże, bo mamy słodką dziewczynę z osiłkiem niczym Nina i Matajas, mamy parę męską-męską, mamy dziewczynę, która chce się uwolnić z domu uciech, więc te podobieństwa przez powiedzmy no takie pierwsze sto stron naprawdę rzucają się w oczy, ale z czasem ta historia mm, skręciła w całkiem innym kierunku, na inne emocje zaczęła działać. Zakończenie to w ogóle jest jeden wielki zwrot akcji opisany bardzo obrazowo, że ja się czułam, jakbym oglądała film. Natomiast czym dłużej o nim myślałam, tym więcej miałam wątpliwości. Znaczy tak, było to emocjonujące i szokujące, ale nie dość, że do realizacji wykorzystano elementy, o których nie mogliśmy mieć pojęcia, bo powiedzmy, żeby nie spoilerować, to tak jakby nikt nam nie mówił przez całą książkę o tym, że w danym uniwersum istnieje magia, a nagle finał rozwiązany jest za pomocą magicznego zaklęcia i dla wszystkich bohaterów to jest coś normalnego, nie? To jeszcze ten finał doprowadza do takiej sytuacji, takich wniosków, że człowiek trochę się zastanawia, to po jakiego licha to czytał. Skoro drugi tom, nie wiem, być może ma być dokładnie powtórką z rozrywki, bo to się wydaje, jakby ten drugi tom musiałby być o tym samym albo o czymś bardzo podobnym, jeżeli chodzi o fabułę. Także mętlik w głowie po lekturze mam porządny, natomiast nie można ukrywać, długo o niej myślałam i myślę o niej często, a to chyba dobrze świadczy i jestem bardzo ciekawa, jak autorka wybrnie z tej sytuacji w kolejnym tomie, którego nie mogę się doczekać. Przejdźmy teraz do filmów i seriali i może zacznę od tego wspomnianego już wcześniej Doktora Who, bo obejrzałam najnowszy sezon, który jest dostępny na Disney plus i Tu już nie będę się zagłębiać w kwestie stricte fabularne, bo znowu wejdziemy w analizę, czy na pewno tak działają podróże w czasie, bo to się tam mało klei, mój mózg nie zawsze potrafił sklecić ze sobą wszystkie puzzle. Sam nowy doktor jest ok, jest bardzo emocjonalny, on w każdym odcinku płacze, oprócz tego, które, w którym go nie było, ale też nie czuję w nim w pełni tego doktora jako takiego. Czułam go chyba tylko w odcinku stworzonym przez Moffata i bardzo się cieszę, że on wrócił, bo jak tak spojrzałam na ten rozkład odcinków, to podobały mi się tylko te, których nie pisał Russell T. Davies, także nie wiem, jak to świadczy o tej produkcji. Jestem też z lekka zawiedziona zakończeniem, wyjaśnieniem pewnych tajemnic, bo przez cały sezon budowano taką ogromną konspirację wokół postaci Ruby, czyli tej towarzyszki doktora, i liczyłam na jakiś wielkie boom, a tu wyszło tak średnio. A, no i chciałabym, żeby Jonathan Groff dostał swój własny serial w tym uniwersum. Oglądałabym. Dokończyłam także oglądać <clears throat> pierwszy sezon serialu Martwi Detektywi i to jest coś, powiedziałabym, pomiędzy serialem Lockwood i spółka, a Sabriną w tej wersji Netflixa. Bo mamy, nazwijmy to agencję detektywistyczną, w której pracuje dwóch młodych, młodych z pozoru chłopców, z pozoru, bo to są duchy mające jakieś tam trzysta lat. I oni rozwiązują sprawy różnych nawiedzeń w okolicy czy kontaktu z nieumarłymi, ale jest to znacznie bardziej mroczne niż Lockwood, dlatego wspomniałam o Sabrinie, niby młodzieżowo, ale jednak momentami krwawo i obrzydliwie. Sporo też jest tutaj reprezentacji queerowej, no i jest to gdzieś tam to uniwersum Sandmana, więc jeżeli znacie tamtą produkcję od Gaimana, no to można dopatrzeć się nawiązań czy powtarzających się postaci. To był serial, który oglądałam sobie przy haftowaniu i niby w trakcie oglądania naprawdę się wciągnęłam, ale już po zakończeniu w dużej mierze o nim zapomniałam i jakbyście mi kazali opowiedzieć któryś odcinek albo chociaż podać imiona bohaterów, to nie bardzo. Co dalej było? Bridgertonowie. Moi państwo, ja nie wiem, co ten serial ze mną robi, ale jak już e, wspomniałam na TikToku, jak przez niego chcę sobie kupić takie suknie i cofnąć się w czasie do tamtych czasów, to to już naprawdę, albo może nie, bo w rzeczywistości tak historycznie to nie było tak różowo i słodko, to jednak jest fantazja ten serial, ale no, wiecie, co mam na myśli. Obejrzałam trzeci sezon Bridgertonów, nadal drugi jest moim ulubionym, bo był najbardziej subtelny, ale tu też zdarzało mi się piszczeć, pauzować po to, żeby sobie popiszczeć albo się pochichrać. Um, głównie nad głupotą Colina, bo ten koleś to jest jakaś masakra, to jego puszczanie oczka czy, czy inne miny w pierwszym odcinku, to po prostu myślałam, że zejdę. Mój TikTok przepełniony jest prześmiewczymi editami na jego temat, także to coś znaczy. Nie do końca też pasowało mi, że w tym sezonie skupiliśmy się nie na historii kolejnego brata, ale na mnóstwie innych wątków. Zrobił się z tego mały chaos i wybijało to z atmosfery i tonu danej historii, bo co minutę zmieniano nam bohaterów, na których mamy być skoncentrowani. Ale no, co ja się tam będę oszukiwać, to jest moje totalne guilty pleasure, chociaż Kiedyś od kostiumowych produkcji uciekałam jak najdalej. Natomiast na zaproszenie Gutek Film wybrałam się przedpremierowo do kina na film Mars Express. On w kinach bodajże od dwunastego lipca. Dokładniej animację dla dorosłych, taką bardzo na czasie, jeżeli chodzi o aktualny rozwój technologii sztucznej inteligencji. Bowiem jest tu to, to taka futurystyczna, lekko cyberpunkowa wizja przyszłości, w której ludzie współpracują już na równi z robotami i androida, androidami. Strasznie mi się dzisiaj język plącze. Nasi główni bohaterowie to powiedzmy tamtejsi policjanci i właśnie tacy partnerzy, ona żywa kobieta, on będący kiedyś człowiekiem, a po śmierci zamieniony w stary model androida, który już nawet zaktualizować się nie może. Będą wspólnie starać się rozwiązywać dziwną sprawę, bo tu zginęła dziewczyna, tu robot, tu jakimś sposobem technologia odzyskuje wolność i przestaje się słuchać człowieka. I jak w ogóle do tego doszło, czy to awaria, czy ktoś zorganizował napad hakerów. Nie miałam wielkich oczekiwań, ale animacja ta przybyła do nas z festiwalu w Cannes, więc można z niej sporo wyciągnąć i do tego wyłapać nawiązania do Terminatora czy Blade Runner, Blade Runnera. Także jeżeli będziecie mieć okazję, to warto sprawdzić. No i musicale. Moje zakończenie sezonu teatralnego i tu właśnie mam te dwie rzeczy z poprzedniego miesiąca, które pominęłam w podsumowaniu maja. Byłam na koncercie Accantusa, to był finał tej trasy koncertowej. No, poszłabym jeszcze raz. <laughs> To jest naprawdę fajna okazja, żeby zobaczyć i numery przedpremierowe, ale też znane, tylko że wykonane w innym składzie, z choreografią, na żywo, a to nigdy nie wyjdzie dwa razy tak samo. No i nikogo nie zdziwię, jeżeli powiem, że Maciek Pawlak ukradł to show. Kto by nie był na scenie, to i tak się patrzy na Maćka. I też wiele osób mi pisało na tym drugim koncie Kierunek Musical, że na przykład nie znali go wcześniej, a po tym koncercie kupują bilety na wszystko, w czym gra. Także no, o czymś to świadczy, a Roxen zmiotło. W telewizji, teatrze telewizji udało mi się obejrzeć musical tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, bo wszyscy w naszej musicalowej bańce byli tym zachwyceni. Ja podchodziłam do tego tytułu jak pies do jeża z prostego powodu. Tematy historyczne i polityczne, co kompletnie nie jest moją bajką. A w tej produkcji jest mowa o P R L-u, o Wałęsie, o generale Jaruzelskim, te klimaty. I słuchajcie, tu jest otwarta inspiracja Hamiltonem i to widać i nikt tego nie ukrywa i chociażby w wywiadach z twórcami mówi się o tym głośno, ale też czuć to po prostu podczas oglądania. Przede wszystkim w muzyce. W większości jest to rap, hip-hop, zdarzają się jakieś ballady, zdarza się coś bardziej disco, bo generał Jaruzelski ma swój numer pokroju Króla Jerzego, kiedy to śpiewa do kraju jak do kobiety. Jaruzelski czyni to samo. No inspiracje widać, ale traktuje się to nie jako plagiat, a bardziej możliwość dotarcia z historią Polski do młodych odbiorców i naprawdę dobrze to wyszło, także bardzo mi się podobało. No i już w faktycznym czerwcu wpadłam ponownie na Tik Tik Boom do Romy, o którym już Wam opowiadałam, więc do recenzji odeślę w opisie.
Ale no, rozegrali się nam porządnie, emocje w porównaniu z tym setem premierowym znacznie mocniejsze. Dajcie znać, co Was zachwyciło w czerwcu, wspomniane linki, moje konta społecznościowe w opisie. Tu inne filmy na kanale Wybrednej Marudy, tam gdzieś też przycisk z subskrypcją, jeżeli jeszcze go nie kliknęliście. Niech popkultura będzie z Wami i do zobaczenia.